Witajcie ponownie. Pamiętacie sprzęta z ostatniej naprawy. Wymieniony cały rozrząd, uszczelnienie silnika, pompa wody, zawór między głowicami. Przyszła kolejna kontrol, jak to się mówi. Sprzęgiełko też założone, nowy pasek. Suchuteńko, nic nie widać, nic się nie dzieje. Wymieniliśmy olej ostatnio. Dzisiaj przyszła pora na wymianę filtra powietrza, kabiny i olej skrzyni biegów. Także wysuwamy sobie przepływomierz. To zabezpieczenie szare odsuwamy, naciskamy, wyciągamy. Odkręcamy obydwie opaski. Tu są zamocowane przewody paliwowe. Spotkałem się w większości samochodów. Wszystko jest pourywane, te mocowania tutaj. Odginamy to na zewnątrz. Na zewnątrz i przekręcamy filtr. I wtedy już jest luźny. Ale jeszcze wcześniej można wyciągnąć rurę. To wcześniej poluzowaliśmy i wtedy mam filterek luźny. O, można cały dekiel wyciągnąć na zewnątrz. Bardzo prosta robota. Zobaczymy. Oj, jak siedzi mocno. Można lekko podważyć. Przejechał około 10 000 km. Co roku wymieniam, dużo nie jeżdżę. To tak. Komorę mamy wyczyszczoną. Ja dodatkowo za każdym razem jak rozbieram, to przemywamy przepływomierz powietrza. Nie zaszkodzi. Specjalny środek do tego, nie będę mówił firmy. Oczywiście przed montażem filtra powietrza, przepraszam, smaruję tu białym smarem. Tutaj też. To ułatwi montaż na właściwe miejsce, bo nieraz jest ciężko tam go wpasować na tym tuleje. O, wchodzi bardzo ładnie. To samo tutaj. Tu nie smaruję, żeby nie zabrudzić przepływomierza. Filtr nasmarowany. Oczywiście trafia w swoje miejsce. Klik. Zabezpieczenie skoczyło. Koniec. Montujemy rurę. Montujemy rurę. Przewód do przepływomierza. Składamy wszystko na swoje miejsce. Po zabiegu. Przyszła pora na filtr kabinowy. Filtr znajduje się nad nogami pasażera. Przedniego oczywiście. Bardzo prosta sprawa. Można to samemu ogarnąć. Wyjmiemy tę osłonę z pianki.
Tu jest filtr. Tu jest taki zaczep z prawej strony. Wystarczy go odchylić i zdemontować. O, pierwszy syf już się pojawia. Tak jak mówiłem wcześniej, nie jeździłem dużo, ale ja lubię raz na rok wymienić. Naprawdę, jak to przeliczyłem, teraz zrobiłem bodajże chyba 6 czy 7 tysięcy dopiero w tym roku. Przez cały rok, od wakacji do wakacji. Zobaczcie, jak jest filtr. No, praktycznie jest idealny. Ale zakładam taki sam, z węglem aktywnym. Lubię mieć czyste, świeże powietrze. I tak samo musimy go ładnie, ładnie ułożyć tam w komorze, żeby nie był pozaginany. Dlaczego jeszcze raz wysunąć trochę, żeby się ułożył. Najpierw lewa strona wsuwamy i praktycznie prawa wchodzi. Zakładamy piankę i gotowe.